Prom, zaręczyny, ślub. Teraz w Polsce jest coś takiego w modzie, że można odnawiać przysięgę małżeńską, czyli Marina za kilka lat przy...
Tak, za trzy lata.
Dokładnie.
Oczywiście. Ja już powiedziałam mojemu mężowi, kochanie, <laughs> szykuj diamenty. <laughs> Mamy ZoZo, jestem z ZoZo Family, więc na pewno jakiś nowy pierścionek piękny e, znajdzie się w mojej kolekcji. Ale to ja myślę, że to za trzy lata to spokojnie, ja już teraz sobie sprezentuję.
Tak, my już z Mariną możemy troszeczkę zdradzić, bo jesteśmy umówione na pierścionek Mariny.
Mhm.
Pierścionek marzeń,
Marina marzeń będzie.
I jaki to będzie ten pierścionek?
spersonalizowany, taki jaki sobie wymarzę. No jeszcze nie chcę zdradzać, ale na pewno pokażemy proces e, jego em, tworzenia e, i proces jego w ogóle designu, jakby, jakby, jak wymyślimy go, tak.
Tak, bo to jest właśnie fajna taka opcja dla naszych klientów, żebyśmy e, projektujemy biżuterię i później e, pokażemy, jaki jest efekt końcowy.
Zaprojektujemy, o.
I właśnie dla Mariny myślę, że to będzie duże wyzwanie.
A powiedz jeszcze o tym, jak krótki jest czas oczekiwania, bo to jest kluczowe, bo ja pamiętam, ja miałam problem em, z moją e, obrączką, że był bardzo długi czas oczekiwania, a my się obudziliśmy z tą obrączką <laughs> za późno, więc no, wiemy jak jest, więc opowiedz o tym czasie.
Mhm.
Tak, obrączki ślubne wykonujemy w ciągu dwóch tygodni, e, zaprojektowane przez naszych klientów wspólnie z nami do, do miesiąca, więc jest to bardzo szybki czas oczekiwania.
Mhm.
Mamy swoją e, pracownię, swoje jubilerstwo, więc jesteśmy, jesteśmy w stanie e, zadziałać nawet cuda.
Mhm.
I wspieramy polskie rzemiosło, tak. Polską markę.
Dokładnie, Marina, i tutaj wyjęłaś mi z ust te pytanie, bo ty mieszkasz zarówno w Polsce, jak i we Włoszech. Mm, chodzisz po różnych e, ładnych, luksusowych butikach i pytanie, czy biżuterię ZoZo można porównać do biżuterii e, tego światowego poziomu?
Oczywiście, tutaj są wszystkie światowe trendy. Właśnie w tej sesji wykorzystujemy e, na przykład krzyże, które też są w trendach totalnie, jakieś rzemyczki. No, wszystko tak naprawdę jest dokładnie to, co się teraz nosi, totalnie cool, ale mi się to podoba w ZoZo, że naprawdę każdy może coś znaleźć dla siebie i osoba super młoda, i starsza, i z elegancją, i z klasą, i cool. Tak jak rozmawiałyśmy wcześniej, um, ja mam, Marina ma takie dwa oblicza. Jedno oblicze to jest takie teledyskowe, sceniczne, bardziej takie szalone i tutaj totalnie w ogóle wszystkie takie większe, mocniejsze, um, tak, tak, gdzie wydawałoby się, że, że nawet za mocne, to idealnie um, sprawdza się właśnie w takich klimatach um, sesyjnych, teledyskowych, na scenę, ale też właśnie delikatne zdobienia, subtelne, wiesz, takie, bym powiedziała, romantyczne.
Mhm. Kajdany. Mhm.
Więc ta, ta moja druga, druga strona, ta druga Marina na co dzień troszeczkę mniej nosi biżuterii, ale lubię taką jakościową biżuterię i tutaj też mamy wysoką jakość, szlachetne diamenty, więc to jest to, co mnie urzekło w ZoZo Design.
Mhm. Ale na przykład e, wiemy, widzimy jakby po twoim Instagramie, że też często chodzisz e, ubrana właśnie tak cool, na przykład w dresach i czy taki diament by pasował do dresów?
Oczywiście właśnie chcemy pokazać, jak przełamywać i w W tych trendach mm, współczesnych odnosimy się do trendów z lat dziewięćdziesiątych, gdzie właśnie tak się nosiło. A więc pokazujemy to właśnie, jestem w dżinsie, zobaczcie, niby taka e, zwykła kulerska, um, znaczy zwykła kulerska, no niby taka codzienna stylizacja, ale mam na sobie bardzo dużo <laughs> diamentów.
Diamentów i kolorowych kamieni.
I dużo pieniędzy.
Tak, tak.
Tak, ale nie tylko, ale macie fajne, przystępne ceny. To nie jest tak, że tylko, bo to jest kolekcja luxury.
Nie. E, To jest, e, to jest luxury kolekcja, która jest e, dostępna tak naprawdę, pierścionek zaręczynowy można już za cztery pięć tysięcy kupić, więc to nie jest tak, że wszystko jest e, drogie i, i nie wiadomo. Myślę, że dla każdego biżuteria e, jest.
Każdy znajdzie coś dla siebie.
Tak, ale zaczynając właśnie od tych e, magicznych bransoletek, które mówiłaś, że schodzą po prostu jak świeże bułeczki i każdy myślę może sobie na taką bransoletkę e, pozwolić i to jest fajne.
Tak, dokładnie. Każdy znajdzie coś dla siebie. Bransoletek.
Tak, Marina, te bransoletki mm, są słynne, to są bransoletki na szczęście. One też mają e, chronić e, nas, e, jakby przyciągać same e, dobre rzeczy. Czy ty na przykład Liamkowi założyłabyś taką bransoletkę?
E, właśnie o tym rozmawiałyśmy na <laughs> sesji, że potrzebuję taką bransoletkę. To jest fajne właśnie, e, jak dzieciaczki się rodzą, to ja na przykład zapinałam agrafkę, tak, taki zabobon moja mama mi sprzedała e, i chyba wstążkę się zawiązuje, tak?
Tak, czerwoną.
Czerwoną.
Czerwoną, żeby odciągnąć e, złe uroki. E, I myślę, że tak, oczywiście, ona nie jest groźna, wiesz, tutaj nic się nie stanie. Zawiązujemy, chwila, moment, pewnie u, u dzieciaka em, szybciej ta bransoletka się rozerwie <laughs> niż u dorosłej osoby i wtedy dzia- dzieje się magia, tak? Od, od momentu, kiedy bransoletkę e, gubimy, nie mamy jej, to wtedy zaczyna, ale tak naprawdę już rozmawiałyśmy o tym wcześniej, że
Mhm.
Działa to na podświadomość.
działa to na podświadomość, kiedy widzimy, że jest na naszej ręce, wiemy, że mamy jakiś cel, jakieś marzenie, tak, wierzymy, to
Czyli wierzymy.
I dążymy do tego.
dążymy do tego, dokładnie.